Siemaneczko, dzisiaj odcinek na temat barków, króciutki trening barków, który możecie robić nawet codziennie pod koniec każdego treningu, żeby fajnie, mega spompować te barki. I to będzie nam potrzebne co? Króciutki gryf, malutki ciężar, naprawdę malutki ciężar, bo zaraz Wam wytłumaczę, o co tak naprawdę chodzi. A i zaznaczam, ten kanał nie jest dla leniwych i dla ludzi, co nie mają chęci. Co tu piszę? Never give up, także ciśniemy do przodu, bez wymówek. Nie ma być lekko, ma być ciężko i ciśniemy do przodu. O to tu chodzi. Także atakujemy barki. Dajmy na to, że robiliśmy sobie dzisiaj klatkę, czy tam plecy. Wiadomo, przy nogach nie polecam tam robić barków, ale uznajemy dzisiaj, robiliśmy, dajmy na to klatkę. I pod koniec treningu chcemy zaatakować sobie barki, ale mamy mało czasu, po prostu nam się gdzieś się śpieszy, a chcemy w krótkim czasie bardzo zaangażować te barki. Fajnie jest pompować, fajnie dać bodziec nowy, także działamy. O co tak naprawdę chodzi? Zasada jest prosta. W krótkim czasie jak najwięcej krwi dopompować i tu będzie troszkę dużo serii, ale o co tak naprawdę chodzi? Robimy 3 ćwiczenia, ale zaczynając od 8 powtórzeń. Od 8 powtórzeń zaczynamy, wszystko jest złączone i po prostu odstawiamy ciężar na ziemię na maksymalnie 15 sekund. Nie robimy dłużej, bo tym dłużej to ta pompa bardziej schodzi. Dlatego zaznaczam malutki ciężar, żebyście dali radę. I taki trening powinien trwać około 15 minut minimum. O co tak naprawdę chodzi? Już pokazuję. Zaczynamy od 8 powtórzeń w każdym ćwiczeniu i po prostu co serię, po tych 15 sekundach pauzy maksymalnie, zwiększamy 2 powtórzenia i teraz pokażę Wam, jak to wygląda. Prosty gryf, szału nie ma, nie ma rewelacji, także zaczynamy od wznosu w przód. Dlaczego? Bo ja uważam, albo Wy możecie zacząć od tej grupy, która jest dla Was najsłabsza. Moim zdaniem najsłabsza partia, jeśli chodzi w tym ćwiczeniu, to są wznosy w przód. Potrzebuję tutaj więcej siły, bo inaczej, jakbym zrobił wyciskania i bok, to potem ciężko byłoby mi wykonać przód, dlatego zaczynam od przodu. Zaczynam od przodu, robię potem bok barków, a na trzecim ćwiczeniu wyciskania. I teraz pokażę Wam, jak to tempo powinno wyglądać. Nie robimy tempa takiego czegoś, że raz, dwa, raz, jakieś spokojne, tylko staramy się w jak najszybszym tempie wykonać te 3 ćwiczenia razem, ale nie za szybko. Chodzi o to, żeby to było szczucie. Żeby to nie było czegoś takiego, że raz, dwa, trzy, żeby tylko wykonać. Tempo utrzymujemy takie, żeby ten ciężar spadał nam naszą siłą, a nie siłą grawitacji. Także teraz pokazuję Wam, jak to powinno wyglądać.
Łapiemy na szerokość barków i ja zaczynam od przodu. Staramy się nie bujać jak tak. Wiadomo, delikatne bujnięcie może być, ale co jest najważniejsze, żeby ten ciężar sam nie opadał, tylko naszą siłą. I teraz robimy coś takiego. Od 8 powtórzeń zaczynamy. Spokojne tempo, ale zarazem szybkie, ale z czuciem. Zaznaczam, z czuciem. A jak masz zamiar krytykować i nawet nie próbować, to opuść ten kanał, bo ten kanał nie jest dla ciebie. To jest tylko kanał dla twardych i tych, co chcą ćwiczyć. Bez wymówek. Raz, dwa, trzy, cztery, 6, 7, 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8. 6, 7, 8. I o co tu chodzi? Odkładamy, czekamy 15 sekund, dosłownie 15 sekund i robimy teraz po 10 powtórzeń i dochodzimy do takiego etapu, gdzie już jest ten upadek mięśniowy i już nie dajemy rady. Czyli może być tak, że leciutkim ciężarem dojdziecie nawet do 20 powtórzeń na każdym ćwiczeniu i macie barki tak fajnie spompowane w krótkim czasie, że rewelacja. Także spróbujcie i zaraz pokazuję Wam druga seria, jak powinna wyglądać, czyli z 10 powtórzeniami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, I zobaczcie, ja tu mam gryf 10 kg plus piątki, to jest 20 kg około, nawet ten gryf troszkę więcej waży niż 10. I zobaczcie, po co mam wziąć jakiś duży gryf, dużo ciężaru i szarpać? A można zrobić coś takiego. Ja preferuję taką metodę, zmniejszyć ciężar, dodać serię, dodać powtórzenie. I summa summarum też dajecie bodziec do mięśnia, by to tak naprawdę wszystko rosło. Także zaznaczam, dla kogo jest ten kanał? Tu.
I też zaznaczam, bo też wielu osób się spina o to, że ja rozkazuję innym tak ćwiczyć. Nie, ten kanał jest po to, by pokazać moje metody, które działają i dla Was też prawdopodobnie może to zadziałać. Także ten kanał jest dla tych, co szukają czegoś nowego i chcą coś sprawdzić. Także jak widzicie, była tu filozofia, nie było filozofii. Także popatrzcie, ja tu fajnie barki zrobiłem, a dla moich widzów tutaj, dla moich widzów pokażę, bo mówią, że siłownia spina, tam jak wagę robisz, jest się niesprawnym. Teraz wam pokażę, czy mam jakąś sprawność, czy nie mam jakiejś sprawności. Także odsuwam gryf. Odsuwamy gryf. Żeby lipy nie było i bez cięć, bez żadnego ujęcia. Pierwsza próba, patrzymy, czy mi wyjdzie. Także Młody Ninja, ksywka do czegoś obowiązuje i sprawdzamy, czy coś potrafię. Także ten kanał ma motywować do działania, chęci, never give up, także działamy i ciśniemy do przodu. Także subskrybujemy ten kanał. Jeszcze taka krótka, ważna informacja dla moich widzów. W moich okolicach, w województwie rusza plebiscyt, konkurs tak jakby na sportowca roku, trenera roku, po prostu ktoś tam je zgłosił, być może uważał, że nadaje się do tego, ale cóż, już tam jestem, konkurs ruszył, a do końca zostało parę dni, dlatego daję tą informację na tym kanale, w tym filmiku. Damy link w opisie, w komentarzu i na samym końcu wstawię zdjęcie, gdzie można oddawać te głosy. I fajnie i miło byłoby mi coś takiego wygrać. Zawsze coś. Także jeśli uważasz, że cię motywuje, jakąś chęć do działania daje, inspiruje, daje ci kopa do treningów, to w tym momencie można oddawać głosy na mnie. Fajnie byłoby coś takiego wygrać i myślę, że uda nam się to wygrać, także wierzę w nas i pokazujemy, że da się coś osiągnąć. Także Zdjęcie na samym końcu, gdzie można oddawać głos. Link będzie w opisie, w komentarzu. Oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, komentowania, a jeśli oddałeś głos, napisz w komentarzu, że oddałeś. Od razu zaznaczam i dziękuję Ci z góry, jeśli oddałeś na mnie głos. Mega się będę cieszył, cieszę. No i bądź na bieżąco, bo na tym kanale będzie naprawdę regularność, systematyka i będę Was motywował do działania, bo kto jak nie my będziemy działać, także nie poddajemy się i ciśniemy do przodu. Także pozdrawiam i dużo zdrówka.